Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Farex, a to jest kolejny odcinek Diamentowego Poradnika. Jeśli zastanawiasz się, co to jest diamentowy poradnik, to zajrzyj do opisu, ponieważ tam jest wszystko wytłumaczone. Będziesz mógł sobie poczytać.
Let's investigate.
Oprócz tego zasubskrybuj mój kanał i z tego miejsca daj łapkę w górę. Jeśli będzie dużo łapek w górę pod tym filmem, to wrzucę kolejny poradnik dość szybko.
Don't be caught flat.
Tak więc myślę, że warto. Jeśli szukasz dobrego poradnika, który nauczy cię grać daną postacią, to sobie obejrzyj ten odcinek, ponieważ daje sporo rad, przydatnych wskazówek i tłumaczy wiele sytuacji, jak się należy zachowywać.
I have
Posiadam aktualnie Diamond 3, lecz grałem w wysokim Diamond 1, więc na pewno moje porady są przydatne. Jeśli szukasz poradnika do innej postaci niż ta, co jest w obecnym odcinku, to zajrzyj do mojej playlisty z wszystkimi poradnikami. Wystarczy kliknąć playlistę, adnotację playlisty, albo zajrzyj do opisu, tam są też wszystkie linki podane. No i to chyba by było z wstępu na tyle. Tak mi się wydaje. Tutaj mamy Caitlyn, jak widzicie.
time for a
Szczerze mówiąc, to jest mój main champion od sezonu trzeciego. Tak więc mam nadzieję, że się sporo nauczycie. Dobra, mamy tutaj runki. Myślę, że runki będą odpowiednie, że 9 razy attack damage w markach, 9 razy armor w sealach, 6 razy magic resist flat w glifach oraz 3 razy attack speed. Jeśli chodzi o kwintesencję, to 3 razy attack speed będą odpowiednie, chociaż grając Caitlyn to też można w kwintesencjach dobrać sobie zamiast dwóch attack speedów dodać sobie 2 razy AD. To też w sumie zależy od naszego stylu gry, bo takie AD dwa razy w kwintesencjach bardziej się przydaje tak w early game'ie, przy takich harasach, chociaż do trade'ów lepsze będą 3 razy attack speed. Ja używam 3 razy attack speed. Chociaż jak mówię, to jest do wyboru własnego. Jeśli chodzi o Master Yesy, to takie typowe, ogólne dla ad carry 21-9. Tutaj nie ma za bardzo filozofii. I standardowo przejdźmy już do gry. Halo, halo, jesteśmy z powrotem. I słuchajcie, trochę się wkurzyłem, ponieważ szukając gry, szukało mi gry z kilka minut. Jak mi znalazło, to ktoś mi zabierał ad carry, potem znowu musiałem wyjść i czekać potem 5 minut, żeby zacząć wejść do kolejki, potem szukało mi znowu kilka minut gry, potem znowu znalazło, to ktoś mi znowu zajął ad carry, to musiałem znowu wyjść. To już czas oczekiwania był za długi, więc musiałem zmienić konto. Teraz gram sobie na koncie, na moim innym koncie na Westie.
I znowu <laughs> wszedłem do kolejki, szukałem kilka minut gry, znalazłem, ktoś mi zabrał ad carry, musiałem wyjść znowu, znowu szukać i w końcu udało mi się wziąć ad carry. Tak więc już jesteśmy. Jeszcze korzystając z chwili wolnego, przedstawię, jak wyglądają rozłożenie teamów. Tutaj mamy na topie Gnar i Pantheon. W dżungli jest Kayle i Alistar, na midzie chyba Riven i Anivia, a na bocie Caitlyn z Threshem, na Vayne i Janna. Stosunkowo mamy łatwy lane, ponieważ Caitlyn to jest zajebisty taki champion na Vayne, szczególnie w early game'ie. Tym bardziej jeśli chodzi o supportów, którzy pasują z Caitlyn, to Thresh jest tym takim topowym supportem, który pasuje z Caitlyn. Oprócz niego dobrze się gra z Janną, z Leoną tym bardziej. Są takie trzy takie dobre supporty, z którymi dobrze się gra jako Caitlyn.
Don't be caught flat-footed.
Jeśli chodzi o skille, to bierzemy Q na początku, później raczej powinno się brać E, potem na końcu, znaczy jako trzeci level W. Maksujemy oczywiście jako pierwsze Q, potem E, na końcu W. Build standardowo na ad carry pot, Doran i Trinket. Sobie stoimy w krzaczku tutaj. No i zobaczymy, czy jungler tu przyjdzie, czy nie. No, już tu jest, dobra.
Time for a shakedown.
Położyłem mu z golemami, pójdziemy na linię. Ważne jest, żeby stosunkowo wcześnie pójść na linię, najlepiej przed enemy ad carry, ponieważ wtedy możemy zacząć puszować lane'a wcześniej. Tym samym wyrobimy sobie przewagę.
I have the tools for the job.
Przewagę taką, że wbijemy szybciej level drugi niż przeciwnik i będzie wtedy łatwiej go wytradować i zapuszować. Wtedy będziemy mogli sobie na spokojnie go puszować pod turret, żeby stracił tam miniony. Ewentualnie go zonować. W naszym przypadku to raczej będzie zoning, jeśli Thresh będzie odpowiednio ustawiony. Ale to jeszcze zobaczymy.
Me? Miss? Not by a long shot.
Jedynie tak przy gankach Alistar może troszkę poprzeszkadzać.
Want to see a hat trick?
Chociaż mając Thresha się nie boję, ponieważ rzuci latarni, będę bezpieczny. Mają taki team, że szczególnie z Janną, gdzie ona slowuje, gdzie będą mogli łatwo przytrzymać w miejscu nas, jeśli dobrze wykorzystają swoje umiejętności.
I love a good chase.
Więc będę musiał być uważny w tych późniejszych minutach na te właśnie ganki.
Let me investigate.
Ewentualny roaming Pantheona stopa. Pamiętajmy, że on ma jeszcze TP oprócz swojego ulti, tak więc może być niebezpiecznie. No ale zabieramy się do puszowania linii. Jeśli puszujemy pierwszą linię, to skupiamy się, żeby zanim zasitujemy, zaatakować jednego czempiona.
Sorry, boy. I keep the clean.
Nie tak, że po jednym hicie kilka czempionów. Po prostu skupić się na jednym.
I love it.
Też można sobie pomóc z Q przy puszu. Tutaj oczywiście staramy się harasować przeciwników. Grając na Vayne to jest szczególnie ważne, żeby zharasować jak najwięcej. Ponieważ jeśli złoży botrka, to już nie będzie tak łatwo ją zabić, szczególnie 1 na 1.
I have the tools for the job.
Staram się harasować z Q, ponieważ to jest bardzo ważne. Zadaje dość sporo damage'a jak na swój level. Tak więc to jest bardzo przydatny skill.
Me? Me?
Niedługo będziemy musieli sobie zwardować rzekę.
Purifying
W razie czego. Żeby być bezpiecznym. Ponieważ nie ma co ryzykować niewardowania. Lepiej zwardować i czuć się bezpiecznym, niż uważać, że jungler nie przyjdzie i nie wardować. Tutaj coś Janna gra dość agresywnie.
Want to see a hat trick?
A mogę ją teraz przyharasować. Ładnie, złapała teraz. Użyję potka, żeby w razie czego nie stracić za bardzo HP. Jest ona w sytuacji teraz 1 na 2. Nie chcę za bardzo tego puszować, ale siłą rzeczy, mając tego wave'a, samo to się puszuje. Jeszcze używam trapów, żeby dodatkowo ją zonować i to sobie szybko postawić warda. Jest ok, jestem bezpieczny teraz. Chociaż nawet jeśli teraz przyszedłby jungler enemy, to raczej nic by nie zrobił. Ponieważ jest to sytuacja 1 na 2, gdzie mamy przewagę. Szczególnie gdzie mam wszystkie summonery. To warto sobie podstawić takie 2-3 trapy przed turetem.
Things belong where they belong.
To bardzo utrudnia ucieczkę w razie czego. Jeśli by przeciwnicy chcieli gdzieś uciekać. Też trapy, gdzie warto stawiać, to w miejscach, gdzie się stawia wardy, czyli gdzieś tutaj, gdzieś tutaj w tribuszu. Jeśli jest w miarę pusznięty lane, tak jak tutaj, to mniej więcej tutaj stawiamy na linii, gdzie przeciwnicy mogą biegać, żeby utrudniać im też moving między minionami. Wtedy nie mają takiej swobody poruszania się, jeśli chcą, jeśli przy last hitowaniu, no.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Oj, zginę. No.
Enemy has been slain.
Dość dobra akcja. Szczerze mówiąc, ta Vayne by mnie zabiła, gdyby nie odepchnęła mnie.
Right.
Było strasznie głupie z jej strony.
To jest teraz ważne jest, żeby pusznąć jak najszybciej linię. <clears throat> Sorry. Ważne jest, żeby pusznąć linię ze względu na to, że tutaj Vayne teraz właśnie jej nie ma. I traci expa i CS, czyli golda i expa. A exp to jest bardzo ważne na ad carry.
I have the tools for the job.
Troszkę FPS-y mi spadły, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że zaraz się naprawi. No dobra. Nasz start jest teraz idealny, ponieważ mamy przewagę w itemach ogromną. Teraz jeszcze, jak było łatwo nam harasować tą Vayne na pierwszych levelach, to teraz będzie jeszcze łatwiej.
Me?
<clears throat> Sobie tylko jeszcze postawię warda w tribuszu i trapa.
Live? Not by a long shot.
Trapa najlepiej stawiać trochę przed bushem niż na środku, ponieważ jak jungler będzie albo ktokolwiek będzie chciał wejść, załóżmy w tribusza, to natknie się na tego trapa.
Hot on my trail.
Jak był na środku trap, to mógłby go spokojnie ominąć. Po prostu wszedłby do tego buszu i by go ominął. Tak więc wtedy ten trap byłby useless.
Can't
<clears throat> Dobra, teraz myślę, że zaczniemy sobie zonować. A ja nie mogę kliknąć.
See you guys. Sorry about that.
No i chciałem to zonować, to sobie spuszowałem przez to. Trudno.
Boom. Headshot.
Teraz ona jest tak do tyłu, że nie ma jak podejść. Dlatego ważne jest, żeby wykorzystać tutaj tą szansę. Ale ładnie zabiliśmy.
Killing spree.
Mamy też ładnie owardowane, dlatego nie ma potrzeby, żeby się bać o jakikolwiek gank ze strony przeciwników.
Want to see a hat trick?
Mogę sobie spuszcząć do turetu, jednak nie chcę, nie będę go atakował,
Rampage.
ponieważ nie chcę go niszczyć jak najszybciej.
Got them in my sight.
Wolę, żeby nasze miniony się obiły, rozbiło ten turet, a jakby na przykład teraz zaczął puszować tego tureta i bym go szybko rozwalił, to miniony by szły na ich stronę i by mogła sobie potem freezować pod turetem, tym drugim. Ale ja tego nie chcę, dlatego sobie zostawiam, żeby się rozbijały. Nie ma przeciwnych minionów, więc sobie stoję, nie biję tureta, tylko czekam, żeby sfarmić.
Want to see a hat trick?
Cofać za bardzo nie chcę, ponieważ mam tutaj free farmę
An ally has been slain.
i chcę sobie najpierw dozbierać na jakieś dwa itemy, w razie czego.
An ally has been slain.
Standardowo kładziemy trapy.
Też musicie pamiętać, żeby te trapy kłaść cały czas. Chociaż wiadomo, kontrolując manę, ponieważ jak na większości czempionów nie można spamować ze skilli, ponieważ jak wytracimy całą manę praktycznie na nic, to później będzie kłopot w jakimś tam fajcie, jak wbiją w nas przeciwnicy.
I have the tools for
Ja tutaj sobie poczekam, albo mogę sobie podejść, bo trzeba sobie powiedzieć poszła.
Doesn't like being under the gun.
Myślę, że po tej fali sobie cofnę. Chociaż...
Time for a shakedown.
O. Użyłem heala, żeby być pewnym, że ucieknę, chociaż nie wiem, czy to wystarczy. Ale myślę, że tak. Jeśli Pantheon nam... Znaczy, jeśli Thresh nam pomoże.
Sorry, boys.
An enemy has been slain.
Tak, jest okej. Myślę, że ten ult nie był konieczny, wystarczy heal od Kayle.
Me? Miss? Not by a long shot.
An ally has been slain.
Jak widzieliście, nie użyłem, nie kliknąłem latarni Thresha od razu, ponieważ chciałem poczekać chwilę, zanim użyję, żeby Pantheon użył jakichś tam skilli, żeby mnie nie mógł zburstować. Tam użył kół na kogoś, więc wtedy kliknąłem.
I love
Też byłem pewien, że nie zginę, ponieważ widziałem Kayle tam w pobliżu, więc wiedziałem, że mnie uleczy i tak też zrobiła.
Don't be hot.
Tutaj tylko trochę dużą falę stracę, ale i tak myślę, że i tak mam spoko farmę i killa, więc nie powinienem rozpaczyć tak bardzo. Mimo wszystko, że nie stracę całej, więc jest w porządku. Jestem na razie sam, więc myślę, że mogę sobie spokojnie sfrizować w tym miejscu.
Let's investigate.
To jest dla mnie bardzo dobry spot, żeby frizować. <clears throat> Sobie tylko roztrapuję wokoło. Jednego trapa mam w buszu, dwa pozostałe myślę, że gdzieś tutaj na linii puszczę.
Showdown.
Tylko czekam na przeciwników.
Want to see a hat trick?
Jeden tutaj, drugi pewnie będzie gdzieś po prawej stronie, albo bardziej na środku. No i
Who doesn't like being under the gun?
mogę sobie postawić jeszcze wardę tutaj <clears throat>
Let's investigate.
An enemy has been slain.
na rzece. Albo Thresh to zrobi.
Killing spree.
<laughs> Ech. Dość ciężko się farmi, jeśli taka duża fala atakuje jednego targeta.
Boom. Headshot.
Tak więc mamy prawo <laughs> zmisować jakieś ceski w ten sposób.
Teraz chcę puszować turret, żeby podpuszczać jeszcze dwie fale, myślę.
Team has destroyed a turret.
I wtedy zgrupujemy się jakoś na midzie. I wtedy zaczniemy puszować mid lane.
Has been slain.
Me?
Q jest dość przydatnym skillem do puszowania i tak nie można tego nadużywać, jak już wcześniej wspominałem. Nieraz ward przydatny to ward w tym miejscu. Tak więc warto go nieraz stawiać.
Don't be caught.
Zaczął się dość niebezpieczny, powinniśmy wycofać. O. Niestety nie mam heala, żeby mu pomóc, więc go nawet nie chcę ryzykować, żeby zginąć.
An ally
Time for
Też miałem dość mało many, więc nie powinienem tak zostawić i tak overextendować, ponieważ to my teraz overextendowaliśmy i to był błąd.
has been slain.
Chociaż tam tutaj Pantheon drugi raz wyskoczył już na głowę z top lane'a. No tak, jeśli chodzi o build, to standardowo
I love
Team has destroyed a turret.
pójdziemy sobie w Infinity Edge na pierwszy item, później będą to berserki. Są nieraz takie sytuacje na linii, gdzie lepiej jest złożyć, no, załóżmy BF Sword, ewentualnie PK'a i od razu berserkery.
I have the
Ale akurat teraz lepiej było złożyć Inf IE, potem berserkery. Później będę składał Phantom Dancer. To jest kwestia, czy Phantom Dancer, czy Statikk Shiv. Osobiście wolę Phantom Dancera. Za bardzo nie lubię Statikk Shiva składać.
right.
Oczywiście wyjątkiem jest Jinx. Tak więc ja osobiście polecam tutaj kupić Phantom Dancer.
Don't be caught flat.
Później, w zależności od sytuacji i team compu poszczególnego, to będzie to Bloodthirster albo Last Whisper.
Ally has been slain.
W naszej mojej sytuacji będzie to Bloodthirster, ponieważ nie potrzebuję tak bardzo penetracji.
An enemy has been slain.
Mam nadzieję, że ją zabiję.
Rampage.
Chyba że shielda, nie jestem pewien.
Hot on the trail.
No ale to nic, musi cofnąć do bazy, sobie tutaj sfarmię i pusznę. Vayne chyba też cofnęła do bazy. Nie użyłam skilli, ponieważ chcę trochę odnowić sobie manę, w razie czego jakby ktoś mi wyskoczył, żeby mógł się bić z nim.
So little.
Ponieważ mam summoner, jestem tak do przodu, więc raczej nie będę uciekał.
Has destroyed
Pantheon jest na topie, więc Anivia na midzie, więc tutaj może być jungler i bot lane. Więc muszę zachować ostrożność. W sumie to jest dobry pomysł, żeby podejść na Dragona. Albo ich zabić tutaj po prostu, jeśli jest okazja.
Ha. Nie, myślałem, że nie dostanę tego killa, więc flashnąłem. No trudno. Zamiast gonić killi, mogliśmy po prostu zrobić dragona. Ja go tak wyciągnąłem, żeby mnie nie atakował.
Thorn in my
Jest dragon.
Meet the long gun of the left.
Chociaż nie powinniśmy raczej wychodzić tak bardzo. Możemy wziąć jedynie blue i sobie cofnąć.
Thorn in my.
Muszę użyć heala, żeby uciec. Gdybym tego nie zrobił, to bym pewnie zginął. Nie chcę się z nimi bić ze względu na to, że mam low wszystkiego. W sumie mam pół many, znaczy pół życia, ale w ogóle nie mam many, więc fight tutaj jest nieopłacalny dla mnie.
Let's investigate.
Dobra, mamy sobie Zilla kupionego, więc teraz myślę, że zrobimy sobie berserki. Teraz nam się movement przyda jak najbardziej. Ale w międzyczasie idziemy sobie sfarmić botlane. Jest tutaj dość duża fala.
I love the chase.
Sobie używam E, żeby dostać się jak najszybciej jeszcze, chociaż to niewiele da tak naprawdę. Ale zawsze coś. Nie dostałbym tych minionów z autoataku, więc używam skilli. <clears throat> To jest nieraz <clears throat> bardzo przydatna opcja, szczerze mówiąc. Staram się sfarmić jak najwięcej minionów.
I keep the fuzzy cats friends.
Dość spoko mi się to udało.
An ally has been slain.
Chociaż teraz Vayne zaczyna się feedować powolutku.
Time for a shakedown.
Mimo że ma teraz 1-2, to jak się bardziej sfeeduje, to może być nieprzyjemnie tak naprawdę. Puszyłem mida, więc powinienem zejść na bota. Znaczy na mida.
I have tools for the job.
Mimo wszystko, że mam 900 golda, to i tak zejdę. Nie mam czasu teraz, żeby się cofnąć i kupić itemy za ten gold. Ponieważ tak sobie przyjdę na mida i być może kogoś zabiję na 90%.
Let's investigate.
Your turret has been destroyed. Unstoppable.
Ojej. Ładnie złapał.
An enemy has been slain.
A, myślałem, że wezmę sobie tego killa z ulti. Niestety. Zabrał mi manę i 5 sekund cooldownu dodało. Chociaż dobiję sobie 11 i teraz powinien używać ulti.
Meet the long gun of the left.
No dobra. Po tym jak ich zabiliśmy, mamy free push, więc jest jak najbardziej spoko. Sobie jeszcze sprawdzę ich reda, bo naszego nie ma, ktoś wziął. Skończmy turret.
Your team.
Dobra, teraz powinniśmy cofnąć.
An ally has been slain.
Bardzo ważny w sumie na każdego ad carry, ale szczególnie na Caitlyn to jest kiting.
I love it.
Kiting polega na tym, że używamy autoatak na gościa i się cofamy. Mniej więcej wygląda tak, że jeden autoatak i idziemy albo do przodu, albo do tyłu, w zależności czy uciekamy, czy kogoś gonimy. A sobie jeszcze sfarmię tutaj.
Miss? Not by a long shot.
Chcę sobie poczekać jeszcze na reda, wtedy sobie go wezmę i będę <clears throat> mógł jeszcze łatwiej kajtować ludzi i ich zabijać. Teraz sobie tak myślę, że zaraz po Kaliście Caitlyn ma najlepszy kiting w grze. Chociaż wiadomo też wymaga wprawy, żeby tak sprawnie go wykonywać. Sobie jeszcze na bota przejdę. 2 minuty do reda. Mam nadzieję, że w czasie, gdy będę farmił bota, to mój team nie zginie. <clears throat> Sorry. Przecież tutaj widzę, że podejmują walkę. A jestem dość daleko, więc nawet nie opłaca mi się teraz zejść do nich.
Want to see a
Chociaż lepiej wyjdziemy na tym, jeśli puszczę tutaj te miniony pod ich turret i ewentualnie wezmę turret albo obiję go. Chociaż powinienem go wziąć.
An ally has been slain.
Mimo wszystko, że oni to tam giną, to będę dalej puszował. Chociaż nie wiem, czy nie powinienem zejść do nich.
Your
Chyba powinienem.
An ally has
Też nie rozumiem ludzi, gdzie widzą, że innego, czy kogoś nie ma. Że kogoś nie ma, oni dalej się biją. I potem pretensje, że ciebie nie było. Tego nie rozumiem. Się przed fightem patrzysz, czy gość jest, czy nie ma. Jak go nie ma, to się po prostu bijesz i nie engage'ujesz. Tutaj nie chcę w nich bijać, tylko podharasować lekko. Muszę pójść naokoło ewentualnie.
Time for a shakedown.
O.
Your turret has been destroyed.
Straciliśmy dwie osoby za nic tak naprawdę. Nie wiem, czy byśmy byli w stanie teraz złapać kogoś. Chociaż oni teraz cofają ze względu na to, że są na low. My możemy podpuszować mida albo złapać Alistara tutaj.
Not by a long shot.
Też przydatne jest rzucanie trapów za gościa, jeśli kogoś gonimy. Bo to jest bardzo przydatne, jeśli ktoś wejdzie w tego trapa. Ponieważ od razu dostaje snera. 10 sekund red, kurde.
Who doesn't like being under the gun?
O. Pięknie. Nawet nie musiałem kół jeszcze używać, bo i tak ją zabiłem.
I love it.
Jest teraz 5 na 4, mamy przewagę, powinniśmy puszować. Nie, Cait bierze nam reda. Dlaczego ona to robi? Cholerka.
Want to see a hat trick?
Cały czas pamiętam o trapowaniu. Najlepiej, jak już na początku wspomniałem, używać trapów w miejscach, gdzie się stawia wardy zazwyczaj. Chociaż też warto stawiać w takich miejscach, gdzie się często przechodzi, w takich szczelinach, żeby w razie czego zatrzymać przeciwnika. Kurde, mając tyle golda, powinniśmy cofnąć. I tak też zrobię, tylko postawię jednego trapa tutaj w puszu. Chociaż nie mogę cofnąć, bo oni się chcą bić znowu. I potem będzie flame na mnie, że czemu mnie nie ma i tak dalej, więc lepiej im pomóc. Kurde, lagi coś złapało. Ojej. Ładny. Ładny ulti ze strony Kayle. Dzięki temu mogłem przeżyć. Jeszcze sobie zultuję tą Aniwę dla harasu samego. To mnie jeszcze bardziej odstraszy, chociaż znowu mi coś FPS-y spadły, nie wiem czemu. Myślę, że jeszcze zdążymy sobie wziąć inhiba po tym czasie. Na pewno sobie cofnę. Będę miał item.
Want to see a hat trick?
Jeszcze warto też sprawdzać enemy reda, jeśli jest up. Może być up, to sobie weźmiemy. Szczególnie gdzie nasz jest wzięty przez Kayle. Co mnie bardzo smuci, no niestety. I standard, o, jeszcze pinka tu jest, znalazłem. Muszę uciec stąd jak najdalej. O, niestety, przeciwnicy się poddali. Szkoda, że w sumie było dość krótki meczyk i dość jednostronny, ponieważ nie mogłem wytłumaczyć, nie mogłem przytoczyć sporo jakichś tam przykładów. Było wiadomo kilka, ale szkoda, że nie tak dużo, jakbym chciał. Ale myślę, że to jest też spoko, mimo wszystko. Dzięki za uwagę. To by było na tyle. Zostaw suba, łapkę w górę. Polajkuj jeszcze Facebooka, jeśli możesz. Tam często daję jakieś informacje wcześniej, zanim wrzucę jakiś poradnik. Tak więc możecie się stamtąd dowiedzieć wcześniej o wiele. No i to by było na tyle. Na razie.